W zimę możemy zrobić taryfę G dwanaście W, czyli taryfę świąteczno-nocną, gdzie w nocy cena energii elektrycznej jest bardzo, bardzo niska. W dzień jest znacznie drożej, ale myk jest taki, żeby w nocy ustawić ten sprzęt i on będzie sam działał. Żeby naładował Wam magazyn energii do pełna, a w dzień odzyskacie sobie tą energię z magazynu energii i nie będziecie w ogóle jej kupować z energetyki. Tym sposobem obniżycie swoje rachunki bez żadnej produkcji energii elektrycznej o ponad połowę. Dobra wiadomość jest taka, że dzisiaj jeszcze działa program Mój Prąd. Nabór niedługo się kończy, w tym momencie do takiej instalacji fotowoltaicznej z inwerterem hybrydowym marki Deye oraz z magazynem energii możecie dostać pięćdziesiąt procent dofinansowania. Taka instalacja zwraca się w niecałe pięć lat. I raz, że będzie się bardzo Wam opłacała, mnóstwo na niej zarobicie, to dwa, że zapewnicie sobie olbrzymie bezpieczeństwo i niezależność energetyczną. Według mnie ludzie, którzy mają nowoczesne domy, którzy mają kotły do ogrzewania, na przykład peletowe, czy takie, które potrzebują prądu z podajnikiem, czy z elektrycznymi grzałkami i nie mają takiego zestawu, a stać ich na to, żeby po dotacji go sobie kupić, robią olbrzymi błąd i olbrzymią głupotę i docelowo wszyscy będziemy mieli tego typu instalacje zamontowane w domach i każdy z nas będzie niezależny energetycznie.